Cześć, jestem Cydi i witam was bardzo serdecznie w takim kolejnym specjalu, chociaż czy to specjal, nie wiem. Specjalne jest jedynie w tym to, że pokazuję swoją twarz. No i tak, jest to gra The Descent, czyli zejście. Jest to tak jakby ulepszona wersja SCP-087-B, tylko nie jestem pewien, czy ulepszona, czy nie, ponieważ gram w to pierwszy raz, żeby te jakieś, nie wiem jak to nazwać, ale no żeby było jakieś widać to zaskoczenie, bo naprawdę nie grałem w to nigdy, zobaczyłem tylko raz, jak to się będzie nagrywało. Jest w miarę ok, jedynie to, że gra jest strasznie ciemna, strasznie ciemno w niej jest. No i żebyście coś widzieli, będę musiał w programie tu rozjaśnić. No i czy jest lepsza od SCP-087? Nie wiem, zobaczymy. No i tak, gra nazywa się, jak już mówiłem, The Descent, co w tłumaczeniu nazywa się Zejście. Dobra, witają nas już dźwięki, głośne dźwięki. Ściszę sobie, bo jednak na fulla no to trochę za głośno. No ale dobra. Zaczyna się podobnie, poza tym, że jest strasznie ciemno. I dźwięki są znacznie lepsze. Dobra. Piętro pierwsze. Ogólnie interfejs i tym podobne rzeczy zostały w tym samym stylu. Nic się w tym nie zmieniło. No ale dobra, piętro drugie. Duży pokoik, co to jest? Ściana. No tutaj same ściany. Dobra, na razie nic strasznego nie ma. To o czym bym mógł powiedzieć, póki nic się nie dzieje. Dlaczego teraz jest tak mało filmów u mnie na kanale? Ktoś mi chucha. O fuck, skąd to? Dobra, nie wiem. Co to jest? Wy pewnie widzicie więcej niż ja przez to, że ja wam rozjaśnię. Co to jest? Jakieś, nie wiem, jaszczurki, zwierzęta, ktoś chucha, dym. What the fuck w ogóle? Dobra, w porównaniu do jedynki to ta gra jest boska. To znaczy jedynki, no, w poprzedniej wersji. I chyba w tamtym filmie z jedynki, jak to już będę mówił, chociaż no, prawdą nie jest chyba, że tam to jest jedynka, ale w pierwsze, dobra, jak mam to powiedzieć? W tamtym filmie z SCP-87-B mówiłem, że gra ma duże szanse na to, żeby być rozwijaną, żeby powstało z niej coś naprawdę fajnego. I powiedziałem też, że nie będzie to... O, fuck.
Fuck, fuck, fuck. Dobra. Mocne. Powiedziałem też, że gra nie będzie kontynuowana i jak widać się myliłem. Poważnie, jest to pierwsza gra, której się boję. Której się realnie boję. Dobra. Szczury jakieś słyszę, ale nie widzę. 10. piętro. Okej. No. No dobra. Chyba jednak nie będę tu za bardzo informacji mówił żadnych, bo ta gra nie jest, powiedzmy, nudna jak poprzednia. Szczególnie przez te dźwięki. O. Znowu duży pokój. Tu jakby jakieś drzwi. Nie wiem. Te dźwięki czasami są takie jakby skrzydeł jakiegoś smoka. Nie wiem, przypominają mnie te z Legend of Grimrock. Tych smoków, co tam były. Smoki, nie wiem, czy to były smoki, ale tych latających much. No coś takiego. Dobra. To są moje kroki, czy nie? Po tej wodzie. Chyba moje. Nie wiem. Tu w ogóle sufit jest. Myślałem, że go nie ma. Co? Dobra. Myślę, że zagramy sobie jeszcze raz. Ma 6 minut trochę za mało. Ale powiedzmy, że będzie to druga część. No, druga część po prostu, kolejny film. Tak więc tutaj się z wami żegnam. Popatrzę się teraz w ten obiektyw, ten. No w obiektyw, w aparat. No to co, mam nadzieję, że coś takiego się podobało. Wiem, że było krótkie, bardzo krótkie. No ale nie wiedziałem nawet, co zrobić. Gra jest naprawdę święta, link świetna. Link do niej znajdziecie w opisie. No i tyle. Cześć.